Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Wszystko dziękujemy, szczęścia, zdrowia winszujemy.
Drodzy Państwo, to był piękny, piękny występ ośmioletnich dzieci. Dziękujemy im bardzo, bo wspaniale rozpoczęłyście nasz orszak. Dziękuję Państwu, którzy tak licznie przybyliście. Przyznam szczerze, że jestem pod wielkim wrażeniem. Ja w tej chwili przejdę na początek orszaku i słuchajcie proszę, bardzo proszę, słuchajcie tego, co będę mówiła. Bo będę opowiadała o tym, co działo się 2000 lat temu, gdy trzej królowie, można powiedzieć reprezentanci świata pogańskiego, zapragnęli odnaleźć Boga, Boga, Króla Wszechświata i pokonali wiele trudów. My to w symboliczny sposób przemierzymy tą drogę, aby spotkać się z Jezusem, z narodzonym w człowieku Bogiem. I godnie przejdźmy tą trasę, śpiewając, myśląc o tym, co się dzieje w czasie tego pochodu w naszych sercach. Zwracam uwagę na jedno. W pewnym momencie zaatakują nas diabły. Więc bądźcie czujni. Jeszcze chwileczkę poczekajmy, ja wejdę na czoło orszaku, żeby ten dostojny pochód poprowadzić.